Dobra. Cześć wszystkim, z tej strony Rajmund. Jak zapewne wiecie, dzisiaj, czyli we wtorek 6 wychodzi patch dotyczący WvW. Pomyślałem, że nagram szybkie wideo odnośnie szybkie wideo o WvW, jak być przydatnym i co robić, żeby farmić efektywniej. Chciałbym przypomnieć, że przy okazji patch WvW odnosi się do legendarnego backpacka i możliwość zdobycia Ascended zbroi i większych nagród. Więc zapewne wy, czyli to, do kogo jest skierowane wideo, czyli gracze PvE czy PvP, czyli gracze nie grający w WvW albo grający rzadko, co zrobić? Co zrobić, by grać dobrze? Dobra, przede wszystkim przygotowałem parę podpunktów. Przede wszystkim tak, build. Raz, build. Nie grajcie z buildem pod PvP. Jak wchodzicie na WvW, możecie ustawiacie sobie build oddzielnie. Buildy na PvE i na PvP nie działają na WvW i to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Przykładowe buildy można zobaczyć na Meta Battle. Możecie się też spytać w komentarzu mnie, na jaką klasę wybrać i jakim buildem grać, pod co jest przydatne. Dobra, nie miejcie głupich pomysłów odnośnie dziwnych buildów, które mogą być dziwne, które, nie wiem, jakkolwiek, nie wiem, robienie nekromanty pod nomada, albo Thiefa pod nomada, albo, nie wiem, rangera pod, bo ja wiem, pod Power, Precision, Ferocity do grupy. Nie, nie. To popytajcie się, posprawdzajcie. Możecie się, naprawdę, spytajcie się w komentarzu, ja wam bardzo chętnie odpowiem. Dobra, więc tak, czyli build. Pytajcie się, nie, build nie PvE i zobaczcie to, co jest przydatne. Teraz tak, możemy przejść od razu do użyteczności. Na WvW można podzielić na roaming i na bieganie w grupie, czyli zerg albo blob. Zarówno do zergu i blobu, jak i do roamowania, czyli do biegania luźnego po mapie, są przede wszystkim inne buildy. To raz, a dwa, bądźcie użyteczni w tym, co robicie, jeżeli już jesteście na borderze, jeżeli zabieracie miejsce, ponieważ na wasze miejsce jest również 50 innych graczy, którzy chcieliby wejść na border, więc pamiętajcie o tym. Jeżeli roamujecie, jeżeli jesteście thiefem, jeżeli sobie biegacie po borderze, bądźcie scoutem i używajcie. Używajcie na przykład, używajcie czatu, czyli na przykład tutaj szybko pokażę.
Mamy czat gildyjny, mamy czat mapowy i mamy czat teamowy. Jeżeli jesteście w jakiejś grupie i chcecie napisać incoming, bo przeciwnicy idą, nie piszcie tego na teamowym, ponieważ czat teamowy dotyczy wszystkich borderów. To jest czat międzyborderowy. Czyli jeżeli jesteście scoutem, skautujecie na jakiejś innej mapie, skautujecie na innym borderlandzie, na przykład na Farsi, w tym jesteśmy jeżeli na przykład skautujecie na innym, generalnie na innym borderlandzie, biegacie sobie, roamujecie i chcecie, możecie poinformować, że na przykład jest jakaś wielka grupa w tym miejscu, Gutzlore, możecie zlinkować z shiftem wtedy, napisać Gutzlore i big group FSP i podać na przykład ilość osób, 40, 40 people. Skautujecie dzięki temu. To na teamowym. Jeżeli jesteście na mapowym, również możecie skautować podczas roamingu. Załóżmy, że wasz zerg jest tutaj, wasza grupa jest tutaj, wy możecie sobie biegać gdzie indziej, możecie być na przykład tu. Też dawajcie znać, bądźcie użyteczni w tym, co robicie. Jeżeli jednak biegacie w grupie, trzymajcie się przede wszystkim komandera. Jeżeli macie buildy właśnie pod zerg, pod blob, trzymajcie się cały czas tagu. Tag commander to jest taka osoba ze znaczkiem, która jest widoczna na całej mapie. Jest to znaczek, tutaj widać znaczki. To są takie znaczki. Jest to osoba, która jest odpowiedzialna za prowadzenie grupy. Nie utrudniajcie jej, słuchajcie się jej poleceń. Zazwyczaj jest tak. Heavy, czyli guardiani, warriorzy, revenanci trzymają się na tagu, nekromanci, elementaliści troszkę bardziej z boku. Jeżeli nie wiecie, jak się pozycjonować, pooglądajcie sobie różne wideo, możecie poglądać sobie moje wideo od Guardian Brigade, jeżeli chodzi o elementalistę i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przejdźmy w takim razie do TeamSpeaka. Jeżeli biegacie w grupie, jeżeli biegacie za komanderem, używajcie TeamSpeaka. Możecie się spytać na mapowym, jaki jest TeamSpeak waszego serwera, żeby biegać razem, żeby się słuchać komandera, żeby być bardziej skoordynowanym. To jest niezwykle ważne w przypadku, gdy mamy wtedy grupy 40-50 osób, ponieważ skoordynowanie takiej grupy przez czat jest niemożliwe, więc po prostu używa się TeamSpeaka koniecznie, więc pytajcie się o TeamSpeak, wchodźcie, commander mówi większość rzeczy.
Jeżeli chodzi o ruch, jaki macie robić, ale pamiętajcie tylko o tym, że commander nie będzie wam mówił dokładnie, jakich skilli macie używać, więc od tego macie własną głowę. Czyli, nie wiem, jesteście guardianem, używajcie stability, patrzcie na to, ile macie stacków stability, kto co robi i tak dalej, i tak dalej. Ale, czyli tak, heavy, czyli guardiani, revenanci, warriorzy powinni trzymać się zawsze na commanderze, a pozostałe tak zwane squishy z klasy troszkę mniej, ale cały czas trzymajcie się w grupie. Przeżywalność, dobra. Macie skille. To, co jest ważne, to przede wszystkim nie ginąć. Jeżeli macie zginąć, jeżeli wasze HP bardzo szybko spada, ponieważ jest to walka 50 na 50, użyjcie wszystkich skilli. Użyjcie na przykład na Guardianie, ponieważ mamy jeszcze pozostałe skille, możecie użyć wtedy elitki, która daje niewrażliwość, i odpalić wtedy virtuy. Używajcie wtedy wszystkich skilli tak, aby przeżyć. Jeżeli macie mało HP, wycofajcie się troszkę, podleczcie się i dopiero potem wracajcie do walki. Nie forsujcie się zbyt mocno tak, żeby nie być relibotem. Czyli użyjcie po prostu wszystkich skilli i przeżyjcie. Jesteście wtedy tak czy inaczej bardziej przydatni z autoataku niż jak jesteście martwi, bo jak jesteście martwi, to podnosicie wtedy do jakąś osobę przeciwną. Jest takie przekonanie, że WvW to tylko jedynka z Guardiana. Nie. Nie, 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 nie. Używajcie pozostałych innych skilli. Popatrzcie sobie na różne wideo, możecie popatrzeć sobie na moje wideo, możecie popatrzeć sobie, nie wiem, na repy, na inne gildie, które grają w WvW. Powpisujcie sobie Guardian POV, czy Gildia Rep, Gildia Pure, Gildia Lace i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ustawienia. Jak widzicie, ja sobie tutaj troszkę podrasowałem ustawienia graficzne, ale w momencie, kiedy walki będą dochodziły do 50 na 50, a na Eternalu 50 na 50 na 50, czyli walki blobów, przede wszystkim będą lagi serwerów, więc to Was uprzedzam, czyli nie będą działały Wam skille. Po drugie, będziecie mieli naprawdę bardzo duże obciążenie procesora. I co Wam polecam? Polecam sobie obniżyć ustawienia po to, żeby gra działała jak najbardziej płynnie. Czyli obniżcie sobie animację na medium, tekstury na medium, shadery na medium. Character model limit lowest <coughs> i włączcie sobie koniecznie efekt LOD. W momencie, kiedy będziecie mieli takie ustawienia, i włączycie sobie WvW Simply Nameplates, czyli wszyscy przeciwnicy i sojusznicy będą mieli kropki danego koloru, ograniczy to zużycie procesora i ilość przetwarzanych tekstur, przez co będziecie mieli mniejsze lagi i więcej FPS-ów i nie będą te FPS-y wam spadać do 10, tylko może się utrzymają na przykład na takich 20, gdzie to już jest no, tak czy inaczej ma znaczenie, bo mniej FPS-ów równa się mniejsza przeżywalność, równa się gorsza, mniejsza skuteczność. Dobra, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie buildów, śmiało zadawajcie w komentarzach. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. To jest w ogóle takie szybkie wideo. Chciałem się zdrzemnąć, ale stwierdziłem, że nagram. Dobra, więc czekajcie na patch, pytajcie się i na razie. Cześć, do usłyszenia.